Siema. My tu sobie tak gadu gadu hi hi hi. A tu się okazuje, że to już chyba dwanaście dni tylko zostało do tej apelacji. Przecież następny wtorek. A skoro następny wtorek, no to chyba z dwanaście dni, nie chcę mi się teraz tego liczyć. No i co? Jak przyklepią te cztery lata, potem jeszcze dorzucą z Gliwic dwójkę, no to robi się nieciekawie. I powiem szczerze, nie wiem, co zrobię. To znaczy inaczej, wiem, czego nie zrobię. To jestem tego absolutnie pewny, wiem, czego nie zrobię. Ale co zrobię? O, to to nie wiem, nie wiem. Myślałem, że się da do tego jakoś przygotować. Yy, jakieś decyzje już teraz powziąć, jakieś kroki już teraz powziąć, czy coś takiego. Ale nie ma, nie, tu się nic nie da wymyśleć, tu się nic nie da zaplanować, przecież to, to, to trzeba będzie iść na żywioł i koniec, to jest przejebane. No, hi, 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 ha, ha, ha. Tak się ostatnio roz, rozzuchwaliłem, ro, rozchichrałem. No co, no. Jak facet idzie do puchy w wieku pięćdziesięciu lat, to jest zgred tak zwany, z gredem. Co innego facet, który ma pięćdziesiąt lat i w puszce już jest od dziesięciu, a co innego facet, który tam wpada w wieku pięćdziesięciu lat. Pomiędzy tych, no tych, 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 no wiadomo, ja nie będę nikogo tutaj obrażał, wiadomo, że siedzą też tam i ludzie normalni, no ale no, no nie czarujmy się, no, no większość to, to tam siedzi dwudziestopięcio-trzydziestolatków totalnie zdegenerowanych, totalnych debili, całkowitych debilów. A wrzucę w, w, w opisie wrzucę link do, do filmiku, gdzie siedzi ten, ten milicjant skurwiały, co, co tam jakiegoś małolata zatłukł pałą, tego Przemka Czaję. No to siedzi pod celą z dwoma debilkami, nie? Właśnie t- takimi, o których ja mówię i którzy stanowią trzon. Oni rozkminki prowadzą, oni są elitą, to są git, git ludzie, reszta to są frajerzy, a, a ja to już w ogóle będę frajer i zgred, nie? I zgredzik. No jak ja się mam z nimi napierdalać? W ogóle poza tym, gdybym był prawdziwym gangsterem, takim huhaha, huhaha, zorganizowanej grupy przestępczej, no to miałbym zaplecze, to miałbym takie zaplecze i tu, i w puszce. I to niekoniecznie w tej puszce, do której bym trafił, to nie ma znaczenia. Miałbym zaplecze. Czy stąd, czy z innych puch by poszła informacja, że, że jestem gangsterem, że jestem w zorganizowanej grupie przestępczej i żeby się ode mnie odjebali, nie? W ogóle. Bo będzie źle. Miałbym wsparcie gitów. Ohoho, kurwa. No ale takiego wsparcia nie będę miał. Przychodzi taki zgredzik jak ja, No i tym trzepiącym puchą, yy, zdegenerowanym kretynkom, debilkom, wydaje się, nie, że tu znaleźli sobie posługiwacza. No, wiadomo, nie? Wiadomo. Co będę więcej gadał, nie? Ja nie mówię tutaj o ruchaniu w dupę, bo to tam, to, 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 to mówmy o innych rzeczach, o codziennej, codziennym gnojeniu. Oddawanie wszystkiego, sprzątanie, kurde, jeżdżenie na szmacie, na każde zawołanie. No, no w sierwo, nie? Szmata, szmata jesteś, szmata. No, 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 no i co, i co, i co ja tam, co ja tam zrobię? Sam, jak palec, co ja tam zrobię? W sumie najgorzej, jak, jak jest oddział półotworek tak zwany, bo jak jest zamek typowy, czyli oddział, to są takie mm, cele zawsze zamknięte, tak jak w areszcie śledczym. No od rana do wieczora, na godzinę, no się, znaczy otwierają tylko jak coś potrzebują. Wyciągnąć kogoś albo zaprowadzić na spacer i tyle, nie? To są sporadyczne sytuacje. W każdym razie siedzieć na przykład z jednym albo z dwoma debilkami, tak jak ten koleś, ten, ten milicjant siedzi z debilkami pod jedną celą na zamku. Ale są też półotworki potem i półotworek to <laughs> w przypadku zgredów jest gorzej, bo to jest cały oddział, ma przez cały dzień otwarte wszystkie cele, no i to jest powiedzmy dwadzieścia cel otwartych, nie? Jak tam są stodoły, cele wieloosobowe i tak dalej, no to tam, tam może być, no to kurde, no jak jest dwadzieścia cel, to, to, to i, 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 i sto osób, i osiemdziesiąt osób, nie? No i oni się przez cały dzień jątrz snują, przemieszczają, rozkminiają, yy, panoszą i tak dalej, po całym oddziale, włażą sobie gdzie chcą, każdy tam tak się smytrzą, nie? Mędy. No, no, no to, to co taki zgredziu może jak ja wtedy? No nic nie może, no, nic nie może. No to jest, tutaj, tutaj nie ma o czym gadać, nie? Jedyne wyjście, jakie wtedy jest, jakie ja upatrywałbym, no to trzeba wziąć fikoł, czyli takie stalowe krzesło, taboret stalowy. Pospawane są takie nóżki stalowe, z rur stalowych, no i u góry są tam cztery deski, też grube. No taki fikoł to waży swoje, jest fajnie poręczny, tak na dole go można fajnie złapać, bo te, te nóżki są tak zawinięte. Jest za co złapać. No i bierze się taki fikoł i się po prostu komuś przypierdala w łeb z całej siły. No i wtedy już, już się nie jest fra, frajerem z gredem, no tylko wtedy, yy, <laughs> wtedy się dostaje, zależnie od tego, co się z tym kolesiem, co dostał fikołem z całej siły w łeb, stało dalej, czy, czy żyje, czy nie żyje, czy jest kaleką dożywotnim, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. Ale to się dostaje tak czy siak bezwzględnie już wyrok, kadzienny tak zwany. No i w takim przypadku to dodatkowo trzy, cztery, pięć lat, dziesięć, może dożywocie, jak się łeb komuś tak rozpierdoliło, że mózg bryznął. No i wtedy już się przestaje być zgredem, no ale to, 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 co, to, co, co to za wyjście z sytuacji? Tak dla mnie żadne. Także nie wiem, co zrobię.
w tym dniu apelacji, jak tam klepnął te, te swoje schizofreniczne wymysły, ale wiem, czego nie zrobię. A potem nagram jeszcze jakieś nagranie już takie, że będzie hi, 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 ha, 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 bo nie będziemy tutaj jęczeć i wprowadzać złego klimatu od rana. <laughs> Nara.